Cześć! Niejaki Maciek, dawniej znany jako Maciej, a także pod pełnym nazwiskiem, którego nie będę podawał, rzucił mi ostatnio wyzwanie, abym przeanalizował jeden film z kanału JTolan Media jeden. Parę lat temu analizowałem inny film z tego kanału i choć Maciej przyznaje, że w tamtym filmie JTolan się pomylił, ten film według niego pokazuje wyraźnie, że Ziemia nie może być kulą. Gwoli ścisłości wyzwanie to rzucił mi już jakiś czas temu i do tego nawiązuję w komentarzu, który tu pokazuję. Wtedy faktycznie odmówiłem ze względu na brak precyzyjnych danych odnośnie pozycji obserwatora. W moim poprzednim filmie o JTolanie widać, jaki wpływ na wynik symulacji może mieć nawet stosunkowo niewielka zmiana położenia samolotu. Dlatego w obliczu braku dobrych danych odmówiłem podjęcia się analizy. Teraz jednak przyszło mi do głowy, że brak danych o pozycji obserwatora można obejść. W jeszcze innym swoim filmie, który opublikowałem na swoim anglojęzycznym kanale, zastosowałem pewną technikę, która pozwoliła mi ustalić pozycję obserwatora na podstawie samego zdjęcia. Tę samą technikę postanowiłem zastosować tutaj. Jak to wyglądało? Po pierwsze, potrzebujemy możliwie dużo danych. W tym celu złożyłem kilkanaście kadrów z filmu JTolana w panoramę. Na początku zrobiłem to ręcznie, później powtórzyłem jeszcze proces programem Hugin. Tutaj mogliście zauważyć, że przy ręcznym składaniu panoramy horyzont wyszedł krzywy, a w programie Hugin w miarę prosty. Przyczyna jest prosta. Program Hugin udostępnia funkcję prostowania horyzontu, którą wykorzystałem. Zdjęcie z wyprostowanym horyzontem dużo lepiej nadaje się do dalszej analizy. W rzeczywistości jednak horyzont jak najbardziej był krzywy, co jest bezpośrednią konsekwencją tego, że znajdował się około trzy stopnie poniżej poziomu. Można by się było nawet pokusić o oszacowanie kąta opadu horyzontu na podstawie jego krzywizny i stąd dalej oszacowanie wysokości przelotowej samolotu, ale to temat na inny film. Kolejny krok to znalezienie przybliżonej pozycji obserwatora. Tutaj na szczęście mamy informację od samego autora filmu, który wskazuje, że samolot był gdzieś w okolicy Phoenix w Arizonie. Takie przybliżenie jest niestety zbyt mało dokładne dla celów dalszej analizy. Jak je poprawić? W tym celu musimy zidentyfikować na zdjęciach jakieś charakterystyczne punkty. Metoda, jaką stosuję w takich sytuacjach, to zasymulowanie panoramy z przybliżonej pozycji i szukanie podobnie wyglądających elementów terenu. Tu widzicie porównanie jednej z pierwszych symulacji z przyjętą pozycją obserwatora trzydzieści trzy przecinek szesnaście stopnia szerokości północnej, sto czternaście przecinek czterdzieści osiem stopni długości zachodniej, z fragmentem jednego z kadrów z filmu JTolana. Jeśli się przyjrzeć, można rozpoznać w nich odpowiadające sobie elementy terenu. Widać jednak, że na filmie są one położone względem siebie zupełnie inaczej niż na symulacji. W filmie są ustawione niemalże jeden nad drugim, a w symulacji tworzą wyraźnie ukośną linię. To daje solidną sugestię, że faktyczna pozycja obserwatora była mocno w lewo w stosunku do kierunku patrzenia względem założonej. W tym momencie można by odpowiednią pozycję znaleźć ręcznie, zmieniać położenie obserwatora i generować kolejne symulacje dotąd, aż obrazy będą się na siebie poprawnie nakładały.
Ale można też cały proces przyspieszyć i kazać odpowiednią pozycję znaleźć komputerowi. Stworzyłem w tym celu skrypt, któremu mogę podać kilka par współrzędnych rzeczywistych punktów i ich współrzędne na zdjęciu wyrażone w pikselach. Na ich podstawie wyszukuje on pozycję, poziome pole widzenia i kierunek patrzenia, które najlepiej pasują do zadanych współrzędnych. Całość skryptu widzicie teraz na ekranie. Oprócz trzech punktów, które Wam pokazałem, są w nim jeszcze wpisane trzy dodatkowe punkty, które również udało mi się zidentyfikować i na zdjęciach, i na symulacji. Uruchomienie tego skryptu wypluwa nowe współrzędne. Symulacja wygenerowana dla tych współrzędnych pasuje już do zdjęcia zdecydowanie lepiej. Widać, że charakterystyczne punkty zaznaczone na zdjęciu są względem siebie ułożone praktycznie tak samo na symulacji. Tutaj szybka uwaga. Jeśli dobrze pamiętam, punkty zidentyfikowane na pierwszej symulacji w tym przypadku nie wystarczyły mi do wystarczająco dokładnego ustalenia pozycji, ale dały mi lepsze przybliżenie, które pozwoliło zidentyfikować więcej punktów na kolejnej symulacji i to dopiero druga iteracja procesu dała pozycję, którą tutaj widzicie. No dobrze, i co teraz? Teraz możemy porównać, czy tak wygenerowana panorama pasuje do obserwowanego widoku. Tylko tutaj nie ma co się spodziewać, że dopasowanie będzie idealne. Po pierwsze, kwestia zniekształceń horyzontu. Symulator w tym trybie, którego tu użyłem, zawsze wygeneruje prosty horyzont. Istnieje tryb, który potrafi odwzorować krzywiznę horyzontu, ale nie nadawałby się do odtworzenia takiej panoramy. A funkcja prostowania horyzontu w Huginie niestety nie jest idealna, więc też pojawiają się zniekształcenia. Po drugie, sfilmowanie całej panoramy od prawej strony do lewej zajęło JTolanowi dobrą minutę, a w ciągu minuty samolot przesuwa się o jakieś dziesięć mil. W związku z tym, nawet jeśli część obrazu będzie dobrze dopasowana, to inna część będzie już sfotografowana z innej pozycji, w związku z czym ma prawo rozjechać się trochę z symulacją wygenerowaną dla jednej konkretnej pozycji. To powiedziawszy, dopasowanie i tak jest całkiem dobre. Popatrzmy sobie, jak pasuje. Zwiększam teraz nieprzezroczystość warstwy z symulacją i jak widać, całkiem ładnie teren się nakłada na teren w tle. Tutaj widać jedną drobną, jeden drobny problem, mianowicie te góry tutaj na symulacji są ciut niżej niż odpowiadające im góry na zdjęciu, natomiast ta góra wystająca tutaj jest ciut wyżej niż góra odpowiadająca na zdjęciu. Znaczy to najprawdopodobniej, że przyjąłem nieco zbyt dużą wysokość obserwatora, w tym przypadku przyjąłem dwanaście kilometrów, aczkolwiek przyczyny mogą też być inne, na przykład obserwator mógł być ciut dalej od tych obiektów niż przyjąłem, czyli może to być też błąd dopasowania pozycji. Tym niemniej dopasowanie jest całkiem niezłe, widać, że główne cechy terenu są zachowane, że ten tutaj na przykład ciemniejszy obszar odpowiada tym pasmom górskim. Tutaj mamy jakieś kolejne pasma górskie i ogólnie wszystko całkiem ładnie pasuje. Teraz jak zaczniemy trochę przewijać tą panoramę, to pojawi się ten problem, o którym mówiłem. Jeszcze teraz próbuję wypatrzeć. O, tu na przykład już widać powoli, Trochę jeszcze przewinę, w tym miejscu mniej więcej. Już widać, że teren jest troszeczkę wyżej na symulacji niż na sklejonej panoramie, ale to znowu jest trochę kwestia sklejenia. Jeżeli leciutko to przesunę, to się okaże, że ta linia tego terenu całkiem ładnie odpowiada linii terenu ze zdjęcia, więc widać, że dopasowanie jest dobre. No, ale tutaj widać, że symulacja schodzi niżej, natomiast teren na panoramie jest ciągle wyżej. To jest znowu kwestia zniekształcenia horyzontu wywołanego programem Hugin. Jeżeli to przesunę, znowu widać, że całkiem dobrze odpowiada. Tu ewidentnie jest troszeczkę wykrzywione, więc musiałbym to obrócić, ale teraz tego nie będę robił, bo to nie ma sensu. Dobrze, idziemy dalej w lewo. No i tu widzimy, że w miejscu, gdzie w symulacji mamy tą taką charakterystyczną górę, jest ona również na panoramie. Jeszcze raz trochę zwiększę nieprzezroczystość, zmniejszę. Widać, że tu wszystko ładnie do siebie pasuje. Tutaj troszeczkę się zaczyna rozjeżdżać, natomiast to jest prawdopodobnie spowodowane tym, że gdzieś po drodze się samolot przesunął. Widać, że tutaj jak troszkę przesunę, to znowu te góry tutaj się dosyć dobrze nakładają. Jeszcze pokażę. Tak to wygląda i wydaje się, że to jest dosyć dobre dopasowanie, chociaż o, szczerze mówiąc, tak, jeżeli teraz popatrzymy tutaj, o, jednak widać, że te góry są tutaj. Natomiast tu się coś nie do końca skleja i to może być problem z tym, jak przygotowałem panoramę. Tu niestety w paru miejscach były takie obszary, gdzie bardzo ciężko było znaleźć jakieś punkty charakterystyczne i niektóre z tych zdjęć mogą nie być do końca poprawnie sklejone. Więc tutaj może to sprawiać wrażenie, jakby symulacja nie do końca pasowała do rzeczywistości, ale ja bym się za bardzo do tego nie przywiązywał, bo kwestia sklejania tej panoramy to naprawdę nie była prosta sprawa. No i tak naprawdę też może tu, mogą tu być jakieś problemy z przesunięciem się obserwatora gdzieś po drodze. To też zmienia perspektywę patrzenia na to wszystko. A tutaj już patrzymy na samą końcówkę panoramy. Widać, że tutaj timestamp jest pięć dwadzieścia dwa. Zobaczymy, czy widać tu gdzieś wcześniej jakieś timestampy. O, tu jest cztery dwadzieścia dwa, więc minęła ponad minuta od momentu, kiedy zostało zrobione to ujęcie, do momentu, kiedy zostało zrobione to ujęcie, więc już samolot się mógł przesunąć dosyć znacząco. Dlatego to może nie wszystko do siebie idealnie pasować. No, ale widać w każdym razie, że ląd się kończy dokładnie tą samą rzeźbą terenu. Widoczność lądu kończy się w tym samym miejscu, w którym kończy się na zdjęciu. Więc to, co mi symulacja pokazuje, że tutaj jest końcówka lądu i że dalej już widać tylko morze, dokładnie to samo widzimy w rzeczywistości i możemy wobec tego skorzystać z tej symulacji, żeby sprawdzić, które miejsce widzimy w tym oto punkcie. Czy to jest koniec Półwyspu Kalifornijskiego, czy niekoniecznie.
No to sprawdźmy. Odczytamy sobie e, współrzędne tego punktu końca lądu widocznego z wyników symulacji. Więc wykorzystam do tego swój program, który potrafi to wszystko czytać. I dostajemy tutaj współrzędne tego lądu, który widać tutaj na końcu. Może sprawdźmy nawet samą tę końcóweczkę, która tutaj już schodzi do morza i mamy te współrzędne. Zobaczmy więc, któremu miejscu odpowiadają te współrzędne. I jak widać, jest to część wyspy Isla Angel de la Guarda w Zatoce Kalifornijskiej. Zdecydowanie nie jest to nawet blisko końca półwyspu. Jeszcze pokażę, jak widok z tamtego miejsca wyglądałby na płaskiej ziemi, ale to za chwilę. Najpierw zajmiemy się drugim nagraniem JTolana, bo pokazał on w swoim filmie dwa nagrania. To było pierwsze, teraz czas na drugie. W przypadku drugiego nagrania zastosowałem tę samą procedurę. Posklejałem kadry z filmu Huginem, wykorzystałem poprzednią symulację jako symulację z przybliżonej pozycji, znalazłem charakterystyczne punkty i wrzuciłem w skrypt liczący pozycję. I tutaj mamy ciekawą sprawę. O tym drugim nagraniu JTolan mówi raz, że zostało wykonane z miejsca na południe od Phoenix,
This is another clip. The aircraft has moved on. And now we're probably just south of Phoenix, between Phoenix uh,
a drugi raz, że na północ od Tucson. Skrypt z kolei wyrzuca jeszcze inną pozycję, na południowy zachód od Phoenix. I szczerze mówiąc, bardziej ufam w tej kwestii swojemu skryptowi niż JTolanowi. Zresztą pokażę jeszcze za chwilę prosty argument pokazujący, że JTolan nie mógł mieć racji co do swojej pozycji. W każdym razie dla pozycji wyliczonej ze skryptu symulator wypluwa taki widok. I znowu symulacja pasuje do zdjęcia całkiem ładnie, choć nie idealnie, znowu z tych samych powodów co poprzednio. Więc na przykład jak popatrzymy sobie na to pasmo górskie i tą górkę tutaj, to widzimy, że one odpowiadają temu pasmu i tej górce tutaj, ale na rzeczywistym zdjęciu są one od siebie troszeczkę bardziej odległe w pionie niż na symulacji, więc to się wszystko nie pokrywa tak do końca idealnie. I to może być efekt tego, że przyjąłem zbyt małą wysokość obserwatora, ale tu znowu przyjąłem dwanaście kilometrów, tak jak poprzednio, a poprzednio wyglądało na to, że to jest za duża wysokość, więc raczej nie było tak, że samolot sobie latał raz niżej, raz wyżej i że to się aż zmieniało w takim zakresie. Ewentualnie może to oznaczać, że pozycja obserwatora jest za daleko od tego terenu, to troszeczkę zmienia perspektywę, co jest już całkiem możliwe, bo do dopasowania tej pozycji wykorzystywałem też punkty ze zdjęć, które zostały zrobione później, a zatem z innej pozycji i ostatecznie dopasowanie pozycji mogło zostać przez to troszeczkę zepsute, no ale nie ma za bardzo jak tego przeskoczyć tutaj. W każdym razie tak czy siak dopasowanie jest wystarczająco dobre, żeby było widać, że to właśnie te punkty, te konkretne e, kawałki terenu widać tutaj na zdjęciu. No i możemy znowu sobie pójść troszeczkę w lewo w tym widoku i patrzeć, jak wygląda dopasowanie.
I jak sobie to prześledzimy, to widać, o, na przykład tutaj widać taką charakterystyczną górkę dosyć ostrą i jeżeli zwiększę nieprzezroczystość, to ona się pojawia również tutaj w symulacji, więc to jeszcze jest całkiem dobrze dopasowane. Teraz jak się przesuniemy, tutaj już widać, że się troszeczkę rozjeżdża w tej części, że ta górka w symulacji jest wyżej niż ta górka tutaj odpowiadająca jej na zdjęciu. No ale to jest znowu efekt tego, że tutaj mi zniekształciło horyzont. Już przejechaliśmy przez kilka sklejonych kadrów i Hugin troszeczkę zniekształcił horyzont, więc po prostu przesuniemy sobie tą symulację, żeby to bardziej dopasować. No i widać, że tutaj ogólny kształt terenu się dalej zgadza. O, widzicie, że mi się teraz mi się trzęsie tutaj kursor myszki na ekranie. Niestety jestem w tej chwili na statku i mi się statek trzęsie, więc nie mam za bardzo jak tego przeskoczyć. No trudno, będzie się kursor trochę trząsł. No tutaj widzimy znowu bardzo charakterystyczne górki, które dobrze odpowiadają symulacji. I tutaj się to troszeczkę może rozjeżdża, ale jak przeskrolujemy dalej w lewo, to widać tą znowu charakterystyczną górę, która jest, wypada mniej więcej w tym samym miejscu co na symulacji, tylko trochę rozjechana w pionie, ale to znowu efekt zniekształcenia horyzontu. Ogólnie widać, że jak to przesunąć, to wszystko bardzo ładnie do siebie dalej pasuje i tu dalej widzimy dokładnie ten sam kształt całej tej linii. Tych gór, grzbietów, wszystko do siebie ładnie pasuje i im dalej skrolujemy w lewo, tu wszystko cały czas w miarę pasuje. Tu ciężko określić, czy to do siebie pasuje, bo tu niestety zamgliło troszeczkę widok i wszystko rozmyło, ale tu na przykład widać taki kształt grzbietu, który w miarę odpowiada temu grzbietowi, więc można uznać, że tu jeszcze pasuje do siebie. No i jak się przesuwamy tutaj w lewo, to tutaj widać jeszcze ten ląd i on tutaj schodzi sobie do wody. No i tutaj jest końcówka mniej więcej widocznego lądu według symulacji. Tu jeszcze widać troszeczkę w lewo, ale na filmie bardzo ciężko powiedzieć, czy tu coś jeszcze wystaje, czy już nie bardzo. No i widać tu jeszcze taki charakterystyczny cypelek, później jeszcze na niego zwrócę uwagę. On ewidentnie się rozjechał z symulacją, ale to już całkowicie składam na karb tego, że pozycja była dopasowywana głównie z użyciem punktów z prawej części symulacji, a lewa część symulacji była już nagrywana dużo później. Widać nawet między tym zdjęciem a tym zdjęciem jest różnica ośmiu sekund. Tutaj mamy osiem trzydzieści cztery, zobaczymy, czy tu na początku... A, nie, nie zobaczymy, z jakiego czasu jest początek. No, ale to możecie sobie sami sprawdzić na filmie, to jest znowu ponad minuta, więc samolot się zdążył sporo przesunąć i to trochę psuje perspektywę. Możemy jeszcze raz sprawdzić, jakie są współrzędne końcówki widocznego lądu. Okay, współrzędne znowu mamy tutaj. I możemy znowu sprawdzić, jakiemu miejscu odpowiadają te współrzędne.
I po raz kolejny jest to punkt na wyspie Isla Angel de la Guarda. Wróćmy na chwilę do kwestii pozycji obserwatora podczas nagrywania drugiej panoramy. Przyjrzyjmy się zwłaszcza cyplowi, o którym wspomniałem wcześniej. Ten cypel odpowiada temu oto miejscu na mapie. Zwróćmy uwagę na mierzeję rozciągającą się ku północy. Kiedy przyjrzymy się filmowi JTolana, okaże się, że widać ją również tam, przebija trochę między chmurami. Czemu ten cypel jest istotny? Otóż w kadrze JTolana kraniec odległego lądu, będącego według JTolana Półwyspem Kalifornijskim, jest widoczny na lewo, czyli na wschód od cypla. No to spróbujmy wykreślić linię od końca Półwyspu Kalifornijskiego przebiegającą lekko na wschód od cypla. Ups, ta linia nie chce przebiegać ani przez punkty na południe od Phoenix, ani na północ od Tucson. Przypał. Zgodnie z moim symulatorem ten kraniec lądu to wyspa Isla Angel de la Guarda, tak jak już pokazywałem, a nie koniec Półwyspu Kalifornijskiego. Jeśli poprowadzimy linię od tej wyspy i na wschód od cypla, trafiamy niemal idealnie w pozycję wyliczoną przez mój skrypt. Jeszcze na chwilę odwróćmy problem i spytajmy, na co patrzyłby JTolan, gdyby faktycznie był na północ od Tucson i patrzyłby obok cypla. Cóż, linia celuje wtedy jeszcze na północ od Isla Angel de la Guarda. Z której strony by nie patrzeć, na pewno pozycja podana przez JTolana była błędna. No dobrze, ale póki co pokazałem tylko, że widok JTolana pasuje do symulacji na globie. A co z symulacjami na płaskiej ziemi? Może one będą pasowały jeszcze lepiej? Maciej, jak widać na screenie, twierdzi, że na tych zdjęciach nie widać opadania półwyspu pod horyzont, które powinno mieć miejsce na globie. Jakby to powiedzieć? No nie bardzo pasują lepiej. Na płaskiej ziemi JTolan powinien nie tylko widzieć cały Półwysep Kalifornijski, powinien móc także dostrzec kawał oceanu za nim. Widoki, które faktycznie widział z samolotu, nijak nie przypominają tych oczekiwanych na płaskiej ziemi. Jak się okazuje, kiedy półwysep nie zapada się pod horyzont, to wszystko wygląda zupełnie, ale to zupełnie inaczej. No i cóż, Macieju, wychodzi na to, że ten film JTolana też niestety raczej go kompromituje. Dzięki za uwagę i do następnego razu.